O! Siemanko, z tej strony jeden dwa trzy T N T Call trzy dwa jeden. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta. Widzicie, znowu na tym samym świecie i znowu modele. To, ojej, ojej, dzisiaj znowu też są modele, ale mam dla was nowy model. Jak myślicie, co to, co to jest? Co to właściwie jest? Ciekawe, co to jest? Po co mam na sobie żelazne buciki? Te żelazne buciki mają udawać łyżwy, a to jest lodowisko. Dlatego sobie tak chodzimy, chodzimy, chodzimy. Czekaj, ta nie ma potworu, więc sobie pozwolimy. Wyspiemy parę ostatnich. Kościół armor. Zapomniałem o ludziach. Stąd. Scout Arms jeden. Obiekt przywołany. Obiekt przywołany. Obiekt przywołany. I to będą różne takie rzeczy, wiecie. Się ślizgać. No dobra. Łyżwy, łyżwy, łyżwy. Po co mi to? To sobie przygotuję na kolejne. I czekaj to. Mam nadzieję, że nic nie rozwali z powodu, że ja ubieram te wszystkie. Mieli tutaj tak sobie siedzieć, no i to po prostu byłoby na tyle, wiecie. Tylko czekajcie, chcę się jeszcze trochę poślizgać. Czekaj to. Chyba nie muszę. Summon. Summon. Dobra, gotowe. Teraz łówki. Ubierę, żeby był jak ten wszyscy łyżwiarzowie, no i No i sobie po, połyżwimy. Jesteśmy armor stantem, dobra, lol. Ty, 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 ty. No i szczerze mówiąc, to by było już na tyle. Szczerze mówiąc, jest wszystko zrobione, takie wiecie, takie zimowe bardziej. Nie chodziło mi o takie, wiecie, clouded, ale takie, żeby było, wiecie, fajnie, tak dla, tak dla widzów. Takie, wiecie, można było sobie tak normalnie połazić na łyżwach. Takie bam, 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 ba, bam, bam, ba, bam, bam, ba, bam, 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 bam. Dlaczego nigdy nie nagrywam na tym, wiecie, Hypixel Skywars? Ponieważ nie mam premium. Wiem, to szkoda. Nagrałbym mi na przykład jakiś deathmatch. Deathmatch, deathmatch, deathmatch. To niezły parkour z tego śniegu. O, parkour. Patrz na siebie od, od, od przodu i, i możesz dotknąć dirta. O, to by było trudne. Szczególnie gdyby to było na tym lodzie. Wow! Wow! Teraz może następ, w następnym odcinku. No, akurat jest zachód słońca. Może w następnym odcinku pokażę wam statek Imperium. A teraz trzymajcie się. Ale na serio, trzymajcie się. No i cześć!